Jest tutaj prawie dwadzieścia tysięcy kibiców i wystarczyło troszkę wyczekać, szczególnie Dawidowi, który jechał na końcu i dostał przeszło dwadzieścia punktów bonusu, a przed nim zawodnicy po dwa trzy punkty. No to jest różnica niesamowita. Zresztą Tomasz się sam wypowiadał, że tylko Dawid był w stanie ulecieć aż sto dwadzieścia parę metrów z tego skoku. Inny by wskoczył pewnie stówkę.
Masz jakieś, nie wiem, jakieś możliwości oddziaływania na to, żeby po takim konkursie pogadać z kim trzeba i zapytać, co się stało?
Małe, bo my wielokrotnie gdzieś tam mówimy, mówimy, a i tak jest co innego. No gdzieś tam, jeśli się o tym mówi, to przynajmniej oni wiedzą doskonale, że, że, że pewnych rzeczy nie powinno, nie powinny tak wyglądać i mam nadzieję, że gdzieś tam do nich to dociera i zresztą jak będę miał tylko okazję, to na pewno z Sandro porozmawiam na ten temat.
A z Borkiem Sedlakiem była okazja porozmawiać już po tym konkursie?
Powiem tak, z jednej strony to jest bardzo niewdzięczna robota i nie chciałbym tego wykonywać, a z drugiej strony e, ci, którzy zazwyczaj są właśnie tymi starterami, e, gdzieś się ukrywają. Ich nigdy nie widać, nigdy nie, nie można z nimi porozmawiać.
Mhm. A tutaj jakby pan w ogóle podsumował ten weekend Pucharu Świata w Zakopanem? Raz, że atmosfera na skoczni fantastyczna, wróciło to po tej przerwie covidowej, po tym, co się działo wcześniej. No teraz ta atmosfera, magia Zakopanego wróciła, no ale niedosyt chyba jest, że nie udało się no, posłuchać tutaj tego Mazurka Dąbrowskiego.
No to nas na pewno najwięcej boli, bo tak, wczoraj jeden punkt, dzisiaj jeden sześć i to, to jakby to było pięć dziesięć punktów, to zupełnie inaczej, ale to po tym jednym punkcie to zawsze jeszcze bardziej boli. Tym bardziej, że no ci kibice też przyszli, chcieli, chcieli na pewno, ja wiem, że zaśpiewaliby a cappella tego Mazurka Dąbrowskiego. E, no gdzieś tam zabrakło trochę. Z jednej strony jesteśmy cały czas na bardzo wysokim poziomie, bo dwa razy e, na podium, dwa razy drugie miejsce to jest naprawdę wyjątkowe. E, i taki jest troszkę niedosyt. E, Ale trzeba walczyć dalej. No, teraz Japonia, sezon jest jeszcze bardzo długi, dużo przed nami, więc chłopaki muszą utrzymać formę, żeby wytrzymać do samego końca. Są mistrzostwa świata, które są bardzo ważne, także no, jest jeszcze wiele do zdobycia.
Ale mam takie wrażenie, że ogólnie rzecz biorąc forma Polaków rośnie chyba. No, Piotrek pewnie miał pecha totalnie. Dawid jest cały czas na wysokim poziomie, też miał pecha akurat w ten weekend. Kamil po chorobie był mocno osłabiony i tak skakał świetnie. Coś tam pokazuje jeszcze młodziutki Jan Habdas, który wskakuje do tego zespołu dopiero. Czy z doświadczenia skoczka i osoby, która jest cały czas przy skokach, jesteś w stanie powiedzieć, że to da się utrzymać albo, albo wręcz może jeszcze ta forma wzrosnąć na Mistrzostwa Świata? Bo to już niedaleko.
Myślę, że Myślę, że tak, że na pewno tak. No to jest tak, że zawodnik przygotowuje się całe lato głównie do tej głównej imprezy, czyli tak jak są Mistrzostwa Świata. Jeśli jest to tak jak w tym momencie, to tylko się cieszyć. Na pewno trzeba robić wszystko w tym kierunku, żeby tę formę utrzymać i żeby ona jeszcze mogła zwyżkować. Ja tutaj na pewno jeśli chodzi o Dawida się nie boję, bo on jest bardzo powtarzalny w tym momencie, on jest bardzo mocno nakręcony, on wie co i jak. W tym momencie, jeśli on nie jest zadowolony z drugiego miejsca, bo on wie, że jest w stanie wygrywać, to jest naprawdę taki bardzo duży impuls do tego, żeby, żeby ten sezon przejść naprawdę jak torpeda. A Dawid wszystko robi w tym kierunku i zmierza do tego, żeby ten sezon był naprawdę wy-, wystrzałowy w jego wykonaniu.
To ty wskazałeś Thomasa Thurnbichlera. Masz teraz satysfakcję?
No jasne, że mam satysfakcję. No, gdzieś tam jakiegoś nosa od jakiegoś czasu mam na, na, na trenerów i cieszę się z tego powodu, bo to powoduje no, wielką satysfakcję, że, że, że przychodzi człowiek, który znów rozwija nasze skoki i nasze skoki są w tym miejscu, w którym są.